Cześć! To zadanie rozwiązałem w dwóch odcinkach. Drugi odcinek będzie bonusem dla osób wspierających kanał i tam pokażę szczegółowe obliczenia. Natomiast teraz zapiszmy założenie oraz tezę do zadania. Zakładamy, że liczba, nazwijmy ją literką A, ma taką postać. A do potęgi 15 odjąć 5 do potęgi piątej. Chcemy udowodnić, że ta liczba jest podzielna przez 13, czyli musimy pokazać, że liczba a jest wielokrotnością liczby 13, a zatem literkę k, którą tutaj dopisuję, traktujemy jako dowolną liczbę całkowitą. I popatrz jeszcze tak przez momencik, jeśli mnożysz liczbę całkowitą przez liczbę całkowitą, to liczba a musi być również liczbą całkowitą, więc w założeniach dopiszmy jeszcze, że a jest liczbą całkowitą. Aby udowodnić to, że dana liczba jest podzielna przez 13, akurat ta konkretna liczba jest podzielna przez 13, będziemy musieli skorzystać ze wzorów skróconego mnożenia. Taki wzór znajdziesz w tablicach maturalnych. Pokażę Ci, gdzie on się znajduje. To jest ten wzór. A do potęgi n minus b do potęgi n. No właśnie, my będziemy musieli za chwilkę przedstawić liczbę a w postaci takiego wzoru, ale tą część rozwiązania pokażę Ci w odcinku bonusowym.